Może Harry jest u siebie w domu. Nie zaszkodzi sprawdzić. Chyba powinienem odwiedzić Harry'ego. Panie Osborn, wszystko w porządku?
Martwię się o Harry'ego i nie mam z kim porozmawiać. On nie jest teraz sobą. A to wszystko moja wina.
Moja też. Harry opowiedział mi o swoim leczeniu. Wiedziałem, że coś jest nie tak, ale cieszyłem się, że wrócił.
Powinienem to częściej mówić.
Nadal pan może. Dam znać, jeżeli się odezwie, panie Osborn.
Dobrze. Doceniam to, Peter.
Gniazdo symbionta. Lepiej je sprawdzę. Zaraz będzie głośno. Nie odpuszczę. Muszę ocalić tych ludzi.
Jeszcze tylko trochę dłużej! Jest! Ani śladu Harry'ego. A to co?
Wszystkiego najlepszego, Em. Podobno czas leczy rany. To kłamstwo. Każdego dnia bez ciebie jest coraz gorzej. Jeśli stracę Harry'ego, to nie wiem, co zrobię.
Norman strasznie cierpi. Muszę znaleźć Harry'ego i go ocalić. MJ coś długo się nie odzywa. Powinienem do niej zadzwonić.
Masakra.
No, coś świetnego!
Naprawdę?
Ha, ha, ha. Trafiłaś w samo sedno. Wreszcie! Rewelacja, każdy o tym teraz mówi. Tak, piszą redaktorki.
Redaktorki?
Gratuluję! Pierwsze zadanie, przygotować coś równie mocnego na jutro rano. Afery, kontrowersje. Dokładnie tak.
Właśnie tak.
Do roboty!
MJ.
Nie wywalili mnie z Bugle. Właściwie to chyba właśnie dostałam awans.
Hej, właśnie tego chciałaś, nie?
Tak, no jasne.
W takim razie... Świetnie? Ej, słuchaj. Jest coś bardzo nie tak z Harrym.
Co się stało?
Cóż,
Czekaj, ktoś puka do drzwi.
trochę trudno to wyjaśnić, ale obiecaj trzymać się od niego z daleka. MJ? Harry, odbiło ci? No dalej, MJ, odbierz.
Cześć, tu MJ. Możesz nagrać wiadomość, ale po co?
Szlak!
<laughs> Jeśli to ważne, po prostu napisz.
Błagam, wytrzymaj!
Spidermanie, jak się czujesz?
Niespokojny, spanikowany.
Mam na myśli fizycznie. Czujesz ból? Zmęczenie?
Tak. Moment. O co chodzi?
Przejrzałem zapiski z ostatnich lat. Symbiont skupia zbiorową świadomość.
Kolektywny byt, w którym byłem.
Optymista z ciebie. Możesz to wciąż mieć.
Co?
Nie ma co panikować, ale może wpadniesz do laboratorium na testy.
Nie da rady, doktorze. Mam większe problemy. Muszę lecieć. Czekaj, MJ! Powinienem już być w domu. MJ, gdzie? Harry.
Pete, coś taki spięty. Kawy?
Musimy pogadać. Musisz już być zmęczony tym codziennym ratowaniem świata każdego cholernego dnia. Ale mogę pomóc. Wystarczy, że się zgodzisz.
Nie jesteś sobą.
Błąd! Dopiero teraz jestem. Wreszcie mam siłę, żeby spełnić nasze marzenie. Czy ty mnie skreśliłeś?
Harry,
Musimy zdjąć z ciebie to coś. Nie jesteśmy jakąś rzeczą. Harry. Nie jesteśmy Harrym. My jesteśmy Venom. Nie.
Zostaw ją!
Pokaż mu, co stracił.
Nie dostaniesz jej!
Za późno. MJ, wybacz mi.
MJ, porozmawiajmy!
Mam dość rozmów! Dość błagania o akceptację! Siebie i wszystkich dookoła!
Akceptację? Jeśli chodzi o twoją pracę!
Chodzi o mnie! O mnie! Nie o moją pracę czy ten głupi dom! Choć raz nie o ciebie!
O mnie? MJ, o czym ty mówisz?
Przestań się wtrącać! W końcu mam kontrolę!
Nie chcę jej krzywdzić! Nie daj temu wygrać!
Dobrze, patrzysz na nas z góry!
Zobacz, co robisz! To nie jest kontrola!
Mam całkowitą kontrolę! Pete! Co się ze mną dzieje?
Nie słuchaj tych głosów! One nie mówią ci prawdy! Też je słyszałem! Wiem, jak to jest!
Ciągle stwarzasz problemy! Nie umiesz utrzymać pracy, ani spłacić hipoteki!
No, przecież mam pracę! U Harry'ego! Damy radę!
Jak długo to potrwa? Interesuje cię tylko jedna praca. Spider-Man!
To nie fair! Ludzie mnie potrzebują! Wiesz o tym!
Jak wyglądałoby miasto bez Spidermana? Zobacz, jak wygląda przez ciebie!
Mogę to naprawić! Zawsze dajemy radę!
Zawsze jestem na drugim miejscu! Żyję w twoim cieniu, a moje marzenia obracają się w pył! Taka właśnie jest prawda!
O czym ty mówisz? Jesteś ważna! To, co robisz, ma znaczenie! MC, to ja!
Mamy już dość!
A twoja książka? Przecież chciałaś pomagać ludziom!
Nikt tego nie czytał! Nikogo nie obchodzi! To nieprawda! Jeśli komuś pomogłam, było warto!
Ja czytałem! Pomogła mi!
Jedyne co robię, to ci pomaga!
MJ, ja...
Całe moje życie bez przerwy kręci się wokół ciebie! Szukam tropu, odpowiedzi, bo straciłeś pracę albo nie stać się na rachunki. Piszę słowa, w które nie wierzę, dla faceta, którego nie cierpię! Żebyś ty był szczęśliwy!
Nie miałem pojęcia! MJ, możesz rzucić pracę! Coś wymyślę!
Nie mogę ci ufać! Mogę polegać wyłącznie na nas!
Nie! Przepraszam, MJ! Nawaliłem! Nie musisz mi ufać! Ale proszę, ufaj sobie!
Pozwól mi zrobić to, co muszę!
Masz rację, byłem samolubny! Tak bardzo skupiałem się na swoim życiu, że nie myślałem o twoim! Ale załatwmy to w stylu MJ! Pomogę ci to zwalczyć! Z MJ nie potrzebuję. Porozmawiaj ze mną!
Nie powstrzymasz nas! Nie potrzebujemy cię!
Miasto cię potrzebuje! Ja cię potrzebuję!
Przestań kłamać! Potrzebuję cię! Chcę tylko pozostać tym silniejszym z nas! Co? Nie czujesz się już wyjątkowy?
Co? Nie! Jesteś silniejsza pod tak wieloma względami! Tylko dzięki tobie nasze życie jeszcze się nie rozpadło! Przepraszam, MJ! Nie doceniałem cię!
MJ już nie ma!
Nie! Nieprawda! Przepraszam, że zadałem ci tyle bólu!
Nadal masz się za silniejszego! Chcę tylko pozostać tym silniejszym z nas! Co? Nie czujesz się już wyjątkowy?
Co? Nie! Jesteś silniejsza pod tak wieloma względami! Tylko dzięki tobie nasze życie jeszcze się nie rozpadło! Przepraszam, MJ! Nie doceniałem cię!
MJ już nie ma!
Nie! Nieprawda! Przepraszam, że zadałem ci tyle bólu! Dom, moja praca, nasze wspólne życie! Obiecałem, że się poprawię, ale nie zrobiłem tego!
Powinienem był posłuchać! Być przy tobie! Jesteśmy drużyną! Ty i ja! Nie chcę, byś się poświęcała tylko po to, żebym ja miał lepiej!
Zrób coś! Zrób coś!
Nie chcę, byś się poświęcała tylko po to, żebym ja miał lepiej! Twoje marzenia są tak samo ważne jak moje!
Kłamiesz!
Jesteś równie ważna!
Dosyć!
Nie daj temu wygrać!
To koniec!
Muszę się przebić! Porozmawiaj ze mną! MJ, przecież ty tego wcale nie chcesz!
Skąd niby wiesz, czego chcemy?
Jesteś Mary J. Watson i chcesz prawdy!
Tak! Chcę prawdy!
Czy ja
Czy ty? Jest dobrze. <laughs> Tak, chyba. Jest dobrze.
zrobiłaś to?
Czekaj. Jeszcze nie.
Watson, gdzie moje pączki z jabłkiem? Jestem głodny i nie zamierzam!
Jonah? Cmoknij mnie w tyłek. Odchodzę.
Watson!
Jesteś najlepsza.
Myślałem, że cię stracę.
Na jakiś czas chyba mnie straciłeś. Nie tylko przez symbionta. Próbowałam być kimś, kim wcale nie jestem.
Ale wróciłaś.
Przepraszam.
Nie byłaś sobą. I ja też nie byłem wcześniej.
Pete, to było jak jakaś zbiorowa świadomość. Widziałam cię. I Harry'ego, on chciał zdobyć jakiś kamień?
Miles jest teraz w ratuszu.
Ruszaj. Kocham cię.
A ja ciebie.
Hej, dostałeś SMS-a? W ratuszu nie jest najlepiej. Kieruję się tam.
Tak, wybacz, sprawy nieco się skomplikowały. Niebawem tam będę.
Myślisz, że to Harry?
Na pewno. Właśnie widziałem go w Queens. Zmienił MJ w jednego z tych symbiontów, ale znacznie gorszego.
Co?
Nic jej nie jest. Uwolniła się. Na szczęście szybciej niż ja. Connors uważa, że zbyt długo nosiłem kostium i jakaś jego część we mnie została.
Nie żartowałeś, mówiąc, że sprawy się skomplikowały.
Wszystko po kolei. Widzimy się później, Miles.
Rozumiem. Na razie.
A tak swoją drogą wypada zadzwonić do kogoś jeszcze.
Peter?
Dzień dobry, pani Morales. Czy dotarła pani bezpiecznie do domu? Chciałem tylko się upewnić.
Nic nam nie jest, nie martw się. I Peter, naprawdę nic nam nie jest. Ale następnym razem odbieraj, kiedy dzwonię.
Proszę mi zaufać. Postaram się zachowywać wzorowo.
Oby tak było. A teraz pomóż mojemu synowi.